Witam was, małe szpryce! Z tej strony Stary i dzisiaj znowu pogramy sobie w Fortnite'a! Część k***a druga! Czaisz! Część druga, ja kontra spocone Maciusie Fortnite! Pod tamtym filmem bardzo szybko wbiliście te 6, 6 czy 7? Chyba to było 6 tysięcy łapek, więc teraz podbijamy sobie do 7 tysięcy łapek i wtedy będzie trzecia część. Ja kontra spocone Maciusie! Czajcie? I zanim zaczniemy karać spocone Maciusie, chcę odpowiedzieć na jeden komentarz pod poprzednim filmem. Jeden z moich widzów, Strachodiablik, zadał pytanie. Może nagraj, czemu stary ma okulary? Mordo! Mam okulary, bo jestem ślepy, jak spawacz, który spawa bez okularów spawalniczy. Czaisz? Kiedyś była taka sytuacja, że bez okularów dobierałem się do młodego, bo myślałem, że to matka! Dobra, jak już wszystko wyjaśnione, zaczynamy karać spocone Maciusie. Lecimy! Gram z jakimś ziomem, tatuażem, Mosejem i ich bindum, k***a, chyba Niemiec. Tatuaż! Gościu wydzierany nieźle. A co też masz wydzieranego? Lecimy! Mordeczki, gdzie lecimy? Zaznacz który! Niemiec zaznacza, albo tatuaż. Gdzie lecimy? Dobra, ja zaznaczę, k***a. Do schronienia lecimy! Schronimy się! O, gościu, lecimy! Wyskakuj! Gdzie ty tam Mosej lecisz? Dobra, k***a, z wami się to nie dogada, widzę! Niemiec, chodź tu! No i gdzieś, no. I grać tu z takimi wariatami! Mamy to! Co to jest? Piwko? To nie chyba piwko. Mam pierwszą spluwę! Spocone Maciusie, gdzie jesteście? Ha! Ty to... Jest! Mamy to! Ha, ha! Pierwszy frag! Uzdrowiłem się! Ekipo, chodźcie tu! Myślałem, że to ktoś. Mam skrzyneczkę, może będzie piwko? Otwieraj to, kurwa. O nie! Ha! Nie! Mamy to! Drugi frag! Potrzebna mi jest amunicja. Ale się k***a tłuką. O, to co? Fajna broń? Trzeba mi amunicję. O nie. O, tu jest. Mamy to. To co? Bomba cienia. Bomba cienia! Jak w kiblu! Po starym! A bombę zrzucę zaraz, jak chcecie. Juhu, spocone Maciusie! Chodźcie do mnie! Skrzynka? Nie ma piwa znowu. No to co, k***a? Rozrzutnik gnoju! Pług do traktora! Bieremy! Za którą? Za to chyba, nie? Pług do traktora! Dawać jeszcze traktor i lecimy! O, Mosej! Mosej, chodź tu! Mosej, masz jakie piwo? O k***a, kruk.
Co to k***a było? Jakaś magia? O, Niemiec! Gdzie jest Niemiec? A Niemiec jest w pizdu. Na razie spocone Maćki 0, stary 2! O, jest Mosej. Mordeczko, chodź na piwo. Mam kolejną skrzynkę. Będzie browar? Chuj, znowu pług. Po co mi 4 pługi? Z dzika coś wypada? Grzyb, k***a, znowu grzyb halucyn. Chcesz grzyba, mordo? O k***a. What the fuck? A spróbujemy rzucić tą bombę. Ja ale jestem niewidzialny! Ale zajebiste! O, siema! O k***a. Hehe, też tego umiem. O k***a, piła łańcuchowa. Biorę to. Za co? Dobra, chuj, to wyjemy. Będziemy drewno ciąć! Opowiem wam taką historię. Byłem ostatnio po zakupy w takim sklepiku małym tutaj koło mnie i... O k***a, dzik. <laughs> Byłem po zakupy dla starej ostatnio i zgadnijcie co? Najebałem się pod sklepem. Koniec historii. Mosej, żyjesz? Chłopie, stoisz w miejscu tylko. Mosej, mordo! Czechu. Znam kilka słów po niemiecku. Chcecie wiedzieć jakie? Ich bin Karabin! Ich gache gołąbkie bache! Ja natürlich, I drink vodka! O kurwa, znowu to samo! Mam tira! Ja pierdolę. Wskakuj, mordo, do mojej fury! Wskakuj, mordo! No come on, wskakuj, gościu, bo cię ci w dupę! Nie chcesz, to nie! Piwo! Mam piwo! Tak! Bez piwa dzień stracony! I wskakujemy do fury! Po alkoholu nie jeździcie, stary morze! Chuj, wjebamy się w ścianę! Co? Ja pierdzielę, mogę wszystko rozjebać? O nie, walą do mnie. Kto do mnie walił? Ha, ha! Jep! Gdzie są te? Chodźcie tutaj! Zapraszam do tańca! Ale fajna broń! Wszystko po prostu. Wow! Nie wyjadę chyba stąd już. Ty, wyjechałem. Ja nie wyjechałem. Ha, ha, ha! Ale mamy ekipę!
Nie! Ratujcie! Fajnie się w sumie z tamtymi mordami grało, fajną ekipę zmontowaliśmy, ale teraz gram sam, bez tamtych ananasów. Soluwa będzie z każdym teraz. Co do mnie walisz tym gnatem? Siema, chłopie! Za co wy dziękujecie kierowcy busa? Za to, że was wypalił? I zima, nie lubię zimy. W sumie zima jest tylko za to, bo można fajnie wódkę pić, bo po wódce jest ciepło. I tylko dlatego lubię zimę. Taki mały plusik. Co mnie tu porwało? Nie! Wow, co tu się dzieje? Dobra, elo. Nie! Dawać mi jakąś spluwę! Ja cię p***le, co to jest? Wow! Co to jest? Nieźle! Złota broń! Tam się już gdzieś rzucą! Wpierdzielamy się tam! Jest taka gra podłoga to lawa. Ja z moim młodym grałem w podłoga to piwo. O! Wali ktoś do mnie! Kto do mnie wali? O ty. Bania, bania, bania! Jest moja ulubiona spluwa! Oj, kolba! Kto chce kolbę? To by jeszcze sobie wziąć w sumie. Tym granatem. I piwo znowu? To jest piwo? O jak? To jest takie malutkie piwo, ja chcę to normalne piwo. Gdzie jest normalne piwo? Potrzebuję normalnego piwa! Halina potrzebuje piwa! Chodź tu. K***a! Shit! O nie, walą do mnie! Ale się bałem! Haha! Właśnie! K***a! O ja się p***. Już po mnie! Nie! Ale by mnie do***li ślicznie we dwójkę. Dobra, spiżamy stąd. Ja! Tak! W końcu! Browarek! Jak dobrze! I tapczan? Dawaj ze starym na tapczan! Chuj, ta broń laserowa. Kurwa. Pamiętacie, byłem tu na początku tamtej edycji! Kopalnia k***a piwska! Mam nadzieję, że będzie piweczko jakieś tutaj w kopalni. Górnicy chyba lubią się napić, co? Może zostawili jakie k***a smakołyki. K***y smakołyki, to jest takie... To jest taka podróba piwa, tego nie lubię. Tam to musi być. Nie są w ogóle hojni.
Skrzynka. Wow! No to nieźle! Ktoś tu biega. Bania. <laughs> Tak! Ktoś tu był z***any, widzę. Ale amunicji! Fajnie, fajnie. O, to jest też piwko? A, takie małe piwko, to k***a. Stary się w takie coś nie bawi. Ale skok. Jest! To jest szczęście! Bóg mnie pobłogosławił! Drugie piwko, ale będę ***ny! Ale będę dzisiaj ***ny! O nie! Strefa się kończy! Można tym jeździć? Można! Nie w tą stronę, młody! Ja! Ale już po mnie! Damy radę, stary zawsze daje radę. Wolne to auto! Ej, tu można jakoś nitro dać? Wiecie, turbo dopalać. Dzik we mnie wbiegł! <laughs> Haha, widzieliście to? O kurwa, woda. Ja ale wjebałem się do wody, nie? Mam nadzieję, że nie będzie tu znowu rekina. Nie, na szczęście. Jest rekin! Ej, może go znowu do... co? Laserowym, kurde. Hehe. Kurwa, wali ktoś do mnie. Rekin! Nie! Gdzie jesteś, śledź? Ja znowu rekin! Mało brakowało. Nie! Nie! A dwa piwka wypiłem i nic to nie dało! To dzisiaj na tyle! Pokraliśmy trochę spoconych Maciusiów, ale niestety spocony Antoś mnie do... Mam nadzieję, że go rekin zje. Na razie idę ze starym się pobawić. Pamiętajcie, 7000 łapek pod tym filmem i nagrywamy trzecią część. Ja kontra spocone Maciusie. Nara!